X zawsze wskazuje miejsce. Spokojny dzień w Kaboom City.
Hej, Lucky! Wybieramy się z Helixem do sali treningowej. Idziesz z nami? Odpuszczę sobie, bawcie się beze mnie.
Lucky, nie zapominaj, że musimy trenować, byśmy byli gotowi na każdą sytuację.
Przesadzasz, kapitanie. Dzięki technologii doktora Volta mamy wszystko, co potrzeba, by pokonać złoczyńców.
Nie powinieneś aż tak na niej polegać. Zawsze byli i zawsze będą potrzebni wielcy bohaterowie, niezależnie od rozwoju technologii. Szybko idziemy, doktor Volt nas potrzebuje. Bohaterowie! W banku centralnym Kaboom City uruchomił się alarm. Musimy sprawdzić, co się tam dzieje. Złodzieje! To faktycznie może być napad na bank i dlatego stworzyłem grupę do zadań specjalnych. Helix High, będziesz naszymi oczami na niebie. Do ciebie należy kontrolowanie sytuacji z powietrza i informowanie nas o wszystkim. Bohaterowie, wkraczamy do akcji. Lucky O'Green, potrzebujemy twojego doświadczenia i fortuny po naszej stronie, by ukończyć misję.
Szczęście się do nas uśmiecha, Doc.
Masz Rules, liczymy na twoje muskuły. Musimy jak najszybciej opanować sytuację. Do dzieła, drużyno! Helix High, Lucky O'Green i Mushrooms. <laughs> To złoto jest moje, tylko moje. Zatrzymaj się, złoczyńco. <laughs> Za późno, bohaterowie. Ten skarb jest mój.
Poddaj się, nie masz się gdzie ukryć.
<laughs> Nie bądź taki pewny. Burza drobniaków! Goldbox, najbardziej chciwy i pazerny ze złoczyńców z Kaboom City. Kiedy czuje się zagrożony, wyrzuca strumień monet, atakując swoich przeciwników.
Au, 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 au.
Ała! Ała!
Ten kufer nieźle nas urządził. Ale delikatnie mówiąc, nie jest zbyt skutecznym złodziejem.
Szybko, chłopaki, rozproszyć się. Musimy go znaleźć.
A niech to, rozpłynął się w powietrzu. Ani śladu!
Najwyższy czas zmienić strategię. Eureka Zoom! Wpadłem na pomysł! To tutaj ostatni raz radar wykrył jakiś sygnał.
Przepadł jak kamień w wodę.
Być może nie patrzycie wystarczająco uważnie, moi przyjaciele. Wyruszmy na przygodę!
To Adventure Hawkins, najlepszy tropiciel w Kaboom City! Super, ale ciągle nie mamy żadnego sygnału na radarze.
To możliwe.
Jakieś pomysły? Aby znaleźć to, czego szukamy, musimy w czasie naszej podróży wejść nieco głębiej.
Nie ma pojęcia, gdzie się ukrył.
Voila!
No jasne, jest pod ziemią!
Okropni bohaterowie, nie schwytacie mnie! Dalej, koledzy, musimy mu pomóc. Och, spokojnie, drogi liderze. Oto co zrobimy. Chodźcie ze mną. Widzicie, moi niedoświadczeni przyjaciele? Jest jedna rzecz, którą musi wiedzieć każdy odnoszący sukcesy poszukiwacz skarbów. X zawsze wskazuje właściwe miejsce.
Ale dokąd? Co właściwie?
Hej, kolego! Wyglądasz na nieco zagubionego. Potrzebujesz mapy? <laughs> W kwaterze głównej bohaterów SuperThings. Gotowy, Mushrooms?
Tak! Zobaczysz, jak świetnie pójdzie mi trening!
Słone uderzenie!
Hop! Haha! Mówiłem ci!
Nie tak szybko.
Auć!
Pomyśl, zanim zaatakujesz. Rozwiązania nie zawsze same przychodzą do głowy.
Masz rację! Ha?
Szybko, alarm! Wzywa nas Doctor Volt. Lewa, prawa, lewa, prawa. Superthingsy! W wielu miejscach w mieście pojawiły się dziury w kształcie kawałków puzli. Podejrzewamy, że to sprawka złoczyńcy o imieniu Puzzleft, złośliwego fragmentu puzli. Można by powiedzieć, że on najlepiej pasuje do tej układanki. Łapiecie, nie?
Humor nie jest pana mocną stroną, Dok.
Pasuje jak puzzle! Dziury za każdym razem wydają się coraz większe. Wygląda, jakby trenował, by je udoskonalić. Tylko po co? To zabawne, prawda? No proszę, koledzy, prześmieszne.
Pewnie chce podziurawić miejską tamę.
Oj! Jeśli to zrobi, całe miasto zostanie zalane. Musimy go powstrzymać.
Ha!
Ha! Ha!
Bohaterowie SuperThings do ataku!
Bohaterowie SuperThings do ataku! Na miejskiej tamie. Hehehe, w końcu jestem wystarczająco dobry, żeby zrobić tu dziurę. Puzzleft, złośliwy złoczyńca, który tworzy dziury w kształcie puzli.
Mr. King, już jestem na tamie. Idealnie. Któregoś dnia podczas spaceru mój biedny Ronron prawie spadł z niej do wody. Nie znoszę jej, dlatego się jej pozbędziemy. A ja myślałem, że po to, by miasto znalazło się pod wodą, szefie. A tak. Tak, tak. A przy okazji zalejemy całe miasto. Prawda, Ronron? Zaczynaj, Puzzleft, wierzymy w ciebie. No to do dzieła! Stój, Puzzleft, jesteś otoczony.
Haha!
Haha. Hej, to pułapka!
Już nam nie ucieknie! Do ataku!
Poczekaj, masz rules. Puzzleft jest bardzo sprytny, trzeba najpierw pomyśleć.
Grzybko męca, ja! Och nie, uważaj! A!
Hehehe, już nie jestem otoczony. Łamigłówkowy atak! Adios! Hehehe.
Masz rację, muszę nauczyć się najpierw myśleć, a potem działać!
Musimy go złapać i zmusić do załatania tej dziury.
Poczekaj! Najpierw pomyślmy! A, już wiem! Salty, zadzwoń do...
O, ho, ho. Dobry pomysł. Cześć, kolego, musisz nam pomóc z Puzzleftem. Tak, tak, proszę. Wiem, że tego nie lubisz. Bardzo proszę. Dzięki! Tak, woda jest coraz bliżej. Nasz plan to wielki sukces. Puzzlowy atak! E? Och nie! Nie może być. Mam nadzieję, że to nie... W rzeczy samej, braciszku. To ja! Peace Right, inteligentny superthings, który używa rozumu do rozwiązywania konfliktów, a oprócz tego brat Puzzlefta. Najwyraźniej Kaboom City ma teraz nowy basen. Ha, ha, ha. Nie! Niemożliwe! Znowu się spotykamy, Peace Right! Tym razem cię pokonam! Nie! Poczekaj! Jeśli za bardzo się zbliżysz, wiesz, co się stanie! Aaaa! Jesteśmy! Ups. Och, ojej, ale się porobiło. Znowu się zaklinowali. Dlatego nie chciałem tu przychodzić. Dzięki, że złapaliście tego złoczyńcę.
Nie ma za co!
A z drugiej strony nie mogliśmy go oddzielić od Peace Righta, więc na razie obaj muszą tu zostać.
Niepotrzebnie na niego naskoczyłeś, Peace Right! A ty powinieneś pomyśleć, zanim zaatakujesz, Puzzleft!
<laughs> No cóż, posiedzimy trochę, co nie? Słuchaj, nigdy się nie zastanawiałeś, czy byśmy pasowali z drugiej strony? Nie, Lefty, nigdy o tym nie myślałem. Widziałeś się ostatnio z mamusią i tatusiem? Mówią, że do nich nie dzwonisz. Jesteś męczący, Lefty. Podstępny prezent. W kwaterze głównej bohaterów SuperThings. Drużyno SuperThings, oto świeżo upieczone ciasto. Dzięki za ciasto, kapitanie Salty.
Tak! Nie mogę się już doczekać, by go spróbować! Mniam!
Oj, to ciasto jest słone!
Tak, to rodzinny przepis. Babcia zawsze nam piekła ciasto z sardynkami.
Z sardynkami?
Z sardynkami? Czyż nie jest pyszne?
No cóż.
No cóż, smakowite! Wykwintne!
Jeszcze nigdy tak nie ucieszył mnie dźwięk alarmu.
Co się stało, doktorze Volt? Drużyno SuperThings, wielki metalowy koń pojawił się na ulicach Kaboom City. Kto zostawiłby takiego konia w środku miasta?
Może to tylko miły prezent.
Tak, to typowy prezent ważący 3 tony.
Jest to co najmniej podejrzane, dlatego ekipa SuperThings musi zbadać sprawę konia z metalu.
Marsz Rules!
Kapitan Salty! Helix High! Bohaterowie SuperThings do ataku!
Bohaterowie Super Things do ataku! Wow, ten koń jest wielgachny!
Od kilku godzin nie poruszył się ani o centymetr. Rozdzielmy się. Wy rozejrzyjcie się po okolicy, a ja stanę na straży przed tym olbrzymem.
Okej!
Dobry pomysł. Co może ukrywać ten koń z metalu? W tym samym czasie w środku konia. Ten plan przygotował profesor K. Skupcie się! Skonstruować gigantycznego konia robota. Zrobione. Zostawić go w centrum miasta. Zrobione. Ukryć się w środku konia. Zrobione. I jak tylko zrobi się ciemno, wyjść i przejąć najważniejsze budynki w mieście. Szkoły złoczyńców, szpitale złoczyńców, ratusz złoczyńców. To jest plan doskonały! I nigdzie nie jest napisane, że trzeba wziąć prysznic, by go zrealizować.
Grrr, zaraz cię nauczę, jak nie być brudasem!
Nie, przestań, przestań się ruszać! A, mój pieprz!
O nie!
Kichanie! Jeśli ktoś tu kicha, w pobliżu musi być mój arcyrywal, Dark Spicy.
Zwiewamy!
Złoczyńcy, nie pozwolę wam uciec! Słona tarcza!
Jesteśmy uwięzieni, a psik! A psik!
Kapitan Salty i jego promienie soli dopadną każdego przeciwnika. Stój, złoczyńco! Dark Spicy, jego fale z pieprzu doprowadzają do łez niejednego bohatera.
Nie masz dość soli, by mnie powstrzymać, a?
Promienie soli!
Co ty narobiłeś? Koń się rusza, to bardzo niebezpieczne!
To ty przyprowadziłeś go do centrum miasta. U, A, O, U, O!
Odsuń się!
Niech to ktoś zatrzyma!
Ach, zbliżamy się do urwiska! Zaraz się rozbijemy, musisz mi pomóc to zatrzymać! Tak, pomogę ci! Naprawdę? Atak pieprzu! <laughs> Mam <laughs> pieprz w oczach, nic nie widzę! Haha, kichaj sobie, kapitanie Salty, a ja stąd zmykam i zostawiam was z tym bałaganem!
O nie, nie zostawisz tu swoich towarzyszy samych! Pójdziesz na dno razem z nami!
Zostawcie mnie!
Kapitanie Salty!
W jednym złoczyńcy mieli rację. Nie zostawia się przyjaciół. Prawdziwi przyjaciele nigdy cię nie zawiodą, prawda, chłopaki?
Przynajmniej wyniknęła z tego jedna dobra rzecz.
Tak? Jaka?
Udało nam się zmusić Coli Powera do kąpieli.
Zasubskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić następnego odcinka! Kazoom Power!
Opalać się na plaży i przypiec się na słońcu jak tościk. Och nie, tylko nie złoczyńcy! Tak chciałem wyjść na słoneczko. Chodźmy zobaczyć się z doktorem Voltem. Witajcie, super...
Chwileczkę, doktorze, nie jest pan w laboratorium, prawda?
<clears throat> A no nie, jestem na plaży Kaboom City, to mój wolny dzień i chciałem się poopalać. Tak, to świetny pomysł. Ale tragedia! Największa, jaka mogła się zdarzyć. Złoczyńcy zrujnowali mój wolny dzień! Za bardzo pan dramatyzuje, doktorze. <laughs> Ukradli cały piasek z plaży i dlatego nie można się już tu opalać. Co? Nie, tylko nie plaża! Idziemy, koledzy! To prawdziwa tragedia!
No proszę! Lucky Green!
Flashget! Helix High! Bohaterowie Super Things do ataku! Nie wierzę własnym oczom!
Złoczyńcy budują zamek z piasku!
<laughs> Szast prast i jest więcej piasku!
To Wacky Dust jest niezły w gromadzeniu piasku. Wacky Dust. Złośliwa miotła, najlepsza do zmiatania kurzu, a w tym przypadku całego piasku z plaży. Nie do wiary! Cały ten piasek, żeby zbudować zamek? <laughs> Zgadza się. <laughs> Chciałem mieć nową bazę złoczyńców tuż przy plaży.
Bliżej morza już się nie da!
A co więcej, ten zamek z piasku jest zupełnie za darmo i na dodatek sprawiłem przykrość mieszkańcom Kaboom City. <laughs> Idealnie. Nie powstrzymacie mnie! Wacky Dust, sypnij piaskiem w oczy!
Ha! Chmura kurzu!
Kurzymy, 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 kurzymy!
A, nic nie widzę.
Nie! Ha! Nie zepsujesz mi mojego dnia na plaży! Mówię wam, że obronię miasto! Ha! Zapomniałeś o mojej super prędkości, Mr. King! Yeah! Dopadnę cię, zanim zdążysz mrugnąć okiem! <laughs> Dlaczego nie mogę się ruszać?
Och, najwyraźniej szybkie przebieranie nogami w piasku to dość kiepski pomysł. Tylko głębiej się zapadasz i wzbijasz tumany kurzu. Och nie! Co teraz? Eureka Zoom! Mam rozwiązanie!
Katastrofa! Nie pomogło moje szczęście!
Ha! Wezwał mnie doktor Volt! Sparkly Grounds, odkurzacz, specjalista od nieskazitelnie czystej roboty. Dzięki, że jesteś. Jak nam możesz pomóc? Zaraz zobaczysz. Siła ssania! Co ci bohaterowie wyprawiają, a?
Och nie! Patrz, szefie! Sparkly Grounds wysysa cały piasek z naszego zamku!
Nie, zapłacicie mi za to. Wrócę tu! Ups, mój koktajl.
Uciekamy! Uciekamy!
Jak tylko skończę, zabiorę stąd piasek i rozsypię go ponownie na plaży.
To wspaniale! Ten plan jest doskonały! <laughs>
Błogo. Dzięki, że pomogłeś nam uratować plażę. Nie ma za co. Flashget może się wreszcie poopalać. Opalam się od jakiegoś czasu.
O mamo, naprawdę mocno cię wciągnęło.
Myślę, że zamieniłem się w przypalony tost. Możecie mnie stąd wyciągnąć? Możemy. <laughs> Przez jakiś czas będę omijał plażę szerokim łukiem. Walka Powerbotów. W kwaterze głównej bohaterów SuperThings.
Koledzy, zostaliśmy zaproszeni na Mistrzostwa Powerbotów. Bohater McFixer zmierzy się ze złoczyńcą Screwixem.
McFixer? Weźmie udział w walce Powerbotów?
Zgadza się i zostanę mistrzem.
McFixer, jak długo się tym zajmujesz?
Godziny lub dni, nie wiem, ale najważniejsze, że ciężko pracuję, żeby stworzyć najpotężniejszego robota w historii.
Wow! Ale z kim będziesz walczył?
Ze Screwixem, moim arcyrywalem.
Jakiś czas temu obaj byliśmy pomocnikami doktora Volta. Zawsze kopiował i wykradał moją pracę.
Doktorze Volt, skończyłem wynalazek, o który pan prosił. <laughs>
Kiedy pomyślę, co mi zrobił, odpłacę mu pięknym za nadobne.
A my udzielimy ci wszelkiego wsparcia.
Masz rules!
Flashget! Helix High.
I Mech Fixer!
Drużyna Super Things do ataku!
Drużyna Super Things do ataku!
Stadion aż huczy od emocji. Publiczność z niecierpliwością czeka na zawody powerbotów. Mechfixer staje do walki ze swoim powerbotem Steelboxerem.
Mechfixer, bohater, który skonstruuje wszystko, co przyjdzie mu do głowy.
Tym razem nie ujdzie ci to na sucho, Screwix.
Dasz radę, Mechfixer!
Masz moc!
A oto Screwix ze swoim przerażającym powerbotem Cyberflame.
Screwix, złoczyńca z mocami robota, które mogą zawrócić ci w głowie.
Ognisty Powerbot.
Mechfixer kontra Screwix.
Skończysz zupełnie wypalony. Cyberflame, ogniste pięści. Mechfixer jest w ogniu walki Screwixa.
Ach, muszę się stąd wydostać. Ha!
Kiepski pomysł, jesteś teraz łatwym celem.
Nie pokonasz mnie nawet dzięki sztuczkom robota.
To się zobaczy. Pełna moc!
Nie!
Musimy jakoś pomóc Fixerowi!
Spokojnie, wszystko mam pod kontrolą.
Pełna moc superognistych pięści. Co to był za dźwięk? Auć! Co się stało? Dym! Fu, dym!
To się stało, że jesteś ignorantem. Konstrukcja Powerbota wymaga ciężkiej pracy i wytrwałości. A to coś, czego nigdy nie potrafiłeś. Ja!
Nie!
Niezwykłe zwycięstwo! Wygrywa Mechfixer. Jestem mistrzem Powerbotów.
Gratulacje. Brawo! Bez wątpienia Screwix dostał niezłą lekcję!
Nie byłbym taki pewny.
Nie będę już wykorzystywać pracy innych, obiecuję, ale niech mnie ktoś stąd ściągnie. O, mamo!
Maszyna definitywna. Któregoś dnia w Kaboom City. Grr, doktor Volt zapłaci mi za to!
Profesorze K., co to za ważna rzecz, którą chcesz mi pokazać?
Przedstawiam mój wynalazek! Maszyna definitywna! Dzięki niej za jednym zamachem wszystkich mieszkańców Kaboom City zmienimy w złoczyńców!
Choć raz zbliżyłeś się do poziomu doktora Volta.
Ten doktorek jest nikim w porównaniu z moim nadrzędnym intelektem!
Niech ci będzie, włączmy tę maszynę.
Wystarczy tylko wcisnąć ten przycisk!
W końcu przejmę kontrolę nad całym miastem. <laughs> No co jest?
Ładuję, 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 ładuję.
No cóż, proszę pana, musimy poczekać, aż się naładuje. Nie naładowałeś jej? Chciałem podzielić się tą chwilą z panem.
Musimy chronić tę maszynę przed bohaterami. Volt bez wątpienia wykryje tak duże źródło energii.
Coś mi mówi, że będzie się działo. <laughs> W tym samym momencie w kwaterze głównej. Lewa, left, right, left, right. Doktorze Volt, co się dzieje?
Coś bardzo groźnego, dlatego wezwałem was wszystkich. W środku miasta zauważyłem dziwny wzrost energii. To energia Kazoom. Nie mam wątpliwości, że za tym wszystkim stoi mój arcyrywal, profesor K.
Musimy go powstrzymać.
Dokładnie tak, bohaterowie. Tym razem idę z wami. Bohaterowie SuperThings do ataku!
Stanie na warcie jest takie nudne.
Jestem głodny. Cisza!
Moje kamery nadal niczego nie wykryły.
Au!
Czekaliście na nas? Złoczyńcy do ataku!
Hajda, hajda!
Toxfunk!
Ten zapach jest okropny! Tak!
Muszę sprawdzić, co spowodowało ten wzrost energii Kazoom!
Ha, ha, ha! Już wkrótce moja maszyna uwolni energię złoczyńcową!
Ładuję, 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 ładuję,
I to ja będę największym geniuszem w Kaboom City!
Ładuję, ładuję, ładuję.
Nie! Nic z tego! Już ja cię powstrzymam! Ha! Znowu się spotykamy, Volt! Wiedziałem, że mnie tu znajdziesz! Ha! To koniec, K! To twój koniec! No dalej! Chodź tu! Ja! A masz, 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 a masz! No proszę, doktorze Volt, wreszcie się poznajemy.
Jesteście złoczyńcami!
Rzeczywiście, doktorze, tak jak wkrótce wszyscy mieszkańcy miasta. <laughs> Tak, a ja zostanę jedynym prawdziwym geniuszem!
Być może, ale zapominacie o jednym! Jestem najlepszym mechanikiem, profesorze. Mam nadzieję, że doktor jest cały.
Doktorze Volt, pokonaliśmy wszystkich złoczyńców! Doktorze!
Masz, Rules, patrz!
A masz, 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 a masz,
a masz,
a masz, profesor od siedmiu boleści!
Zaraz poczujesz mój gniew!
No, no, koledzy, wygraliście kolejną bitwę!
Tak, a co najważniejsze, udało się ocalić Kaboom City.
Ha?
Co się dzieje, Flashget?
Nic, wydawało mi się, że coś widziałem. No nic.
Tydzień później.
Wylądowaliśmy tutaj przez twoje wynalazki.
Jestem geniuszem niedocenianym!
Przerywamy nasz program, by poinformować o tajemniczych postaciach, które zostały zauważone w wielu miejscach w mieście. Są niezwykle spektakularne i dysponują mocami, jakich jeszcze nie widzieliśmy.
Coś poszło nie tak! Bardzo nie tak!
Już niedługo porozmawiamy z kapitanem Justice'em, aby usłyszeć jego komentarz na ten temat.